Normalnie bym teraz robił, złapałem tysiąc Larvitarów podczas Community Day Classic, natomiast przez pogodę, temperaturę i sytuację, jaka zaistniała, yy, no niestety się to nie uda, nie przewiduję dobrego wyniku, dlatego postaram się ich po prostu złapać jak najwięcej. A więc tak, złapałem czterysta jeden Larvitarów, Jestem już tydzień po Community Dayu, dwieście czterdzieści trzy Larvitary poszły już na trade. E, niestety nic dobrego, najlepszy tam jakiś jeden dziewięćdziesiąt osiem mi się trafił, dwadzieścia dwa laki, ale jestem jeszcze umówiony na trady, jeszcze jakieś ponad sto pięćdziesiąt mam na trady. Shiny wpadło szesnaście, grałem dwie godzinki, rozpocząłem godzinkę później, no i też było ultra zimno, ręce mi marzły. Wleciało też około milion dwieście expa i jakieś trzysta tysięcy Stardusta. Mimo że wyszło słabiej niż chciałem, to i tak uważam, że event naprawdę udany.